Dzień dobry. Ten gwar w tle to rozmowy w czasie walnego zgromadzenia akcjonariuszy Grupy Kapitałowej Immobile, tej części już nieformalnej. A naszym gościem jest Przemek Staniszewski, analityk fundamentalny, fan polskiej giełdy, obecny na rynku od dwudziestu dziewięciu lat.
Dzień dobry, potwierdzam dokładnie tak.
Przemku, jesteś u nas co roku, także spotykamy się tutaj przed kamerą. To jest taki cykl rozmów, gdzie przynajmniej to pierwsze pytanie jest z reguły takie samo jak zawsze. Gdzie jesteśmy i dokąd zmierzamy na tym polskim rynku?
Tak, no to odpowiedź będzie taka sama jak co roku, czyli szklanej kuli nie mam, niestety, bo też bardzo chciałbym mieć. Natomiast oczywiście no, jesteśmy, jesteśmy blisko szczytów, jesteśmy, jesteśmy w hossie, nie ma, nie, nie ma co ukrywać. Jak długo będziemy, tak naprawdę tego nie wie nikt i można snuć scenariusze i optymistyczne, no i te trochę bardziej pesymistyczne. To stara zasada, czy szklanka do połowy pełna, czy do połowy pusta. No ja byłbym troszeczkę ostrożny, ale ja generalnie jestem ostrożny, więc, więc musimy mieć świadomość, że pewno jakaś korekta by się należała i być może to, co jest właśnie teraz, jest taką korektą, ale oczywiście za kilka tygodni czy miesięcy bardzo łatwo na wykresie historycznym będzie można określić, w którym, w którym momencie byliśmy. No dzisiaj, dzisiaj jest oczywiście trudno, natomiast fajne jest chyba to, że coraz bardziej ta giełda jakoś się jednak zda, staje coraz bardziej popularna, więc to jest, to jest pewien plus. Ja się z tego osobiście cieszę.
No właśnie, mówisz, że jesteś ostrożny, jestem z kolei marzycielem. Ja bym chciał, żeby o tym, jakie akcje warto kupić, rozmawiano w kolejce w sklepie. Pytanie, czy jesteśmy już w takim momencie, gdzie ta wiedza o giełdzie rośnie? Ty pojawiasz się w wielu miejscach, jesteś obecny w internecie, też na portalach. Czy widzisz, że to zainteresowanie rośnie? Liczba rachunków rośnie. Czy to się przekłada na zainteresowanie właśnie Polaków?
To znaczy tak, ja bym wolał, żeby ludzie jednak nie rozmawiali o tym w sklepie, powiedzmy mięsnym, co mają kupić.
No chyba że wyciągają kartkę i mówią, ja tu na D C F-ie sobie wyliczyłem.
To, to coś innego oczywiście, ale w takim sensie, że to byłby na pewno znak jakiś, że ta hossa jest już tak nabrzmiała, że, że trzeba by się, by się ewakuować. Ale oczywiście tak na poważnie to fajnie, fajnie, że ludzie zaczynają coraz bardziej yy, i rozumieć giełdę, i mieć świadomość tego, że sporo spółek, których towary przecież na co dzień kupują, to na tej giełdzie są, są notowane. To niewątpliwie jest plus i to cieszy. Liczba rachunków oczywiście rośnie, no tutaj nie ma co ukrywać, że jest jeden podmiot, który, który tym, tym zeroprowizyjnym podejściem na, napędza. No myślę, że też nie ma co ukrywać, że zastój na rynku nieruchomości troszeczkę to powoduje, że ludzie poszukują różnego typu innych alokacji kapitału. Także ja się cieszę. Czy tak, trochę, trochę wydaje mi się, że ludzie też są spragnieni wiedzy i tego, jak na tym rynku się poruszać, bo tego cały czas jest w Polsce za mało, ale z drugiej strony krok po kroku, konferencja po konferencji, walne po walnym, myślę, że, że postęp tutaj następuje.
Byłem na twoim Twojej konferencji, Twojej prelekcji, wykładzie na, w Karpaczu na Wall Street. Bo proszę Państwa, nadkomplet, ludzie siedzieli na przykład na podłodze, żeby dowiedzieć się, jaki Przemek odniósł w ostatnim czasie sukcesy i porażki. To było ciekawe, że pokazałeś też te, te chwile, które nie wyszły, bo mamy też w internecie wiele osób, które w lewo wiedzą, co się, co trzeba było zrobić, a to nie jest takie, takie oczywiste. Taka lekcja z Twojego wykładu. Mówiłeś, że główne elementy analizy to jakość, wzrost i wycena. W tym kontekście chciałbym Cię zapytać o spółkę Atrem, gdzie tutaj tuż za kadrem jest kolejka do prezesa Goławskiego. Paweł Malik, wydaje mi się, że tam już dwadzieścia minut zadaje pytania prezesowi Atremu. Jak Ty patrzysz na tę spółkę?
No to dobrze, taka krótka, krótka analiza, jakość, wzrost i wycena. To myślimy tak, jakbyśmy sobie zaczęli na przykład od wzrostu, to wydaje się, że na pewno spółka ma perspektywy, tak? Pokazuje to backlog, pokazuje oczywiście to transformacja energetyczna, tutaj by można tak parafrazować, ona trwała, trwa i trwać będzie. I, i, i no, oczywiście my jako inwestorzy wierzymy i trochę chcemy też wierzyć, że Atrem tutaj będzie odgrywał istotną, istotną rolę, ale pewno i ten portfel zleceń i, i historia pokazuje, że, że ma na to szansę. Także wzrostowo, wzrostowo to takie story inwestycyjne jest na pewno pozytywne. No jeżeli chodzi o jakość, to wydaje się, że spółka w ostatnich dwóch latach zaczęła pokazywać, że, że można ją określić taką, tak? Czyli nie tylko rośnie przychodowo, ale również realizuje zyski, no bo ja, ja to mówię, że nie ma nic gorszego niż spółki, które tak naprawdę bardzo fajnie pokazują rosnące przychody, ale potem zapominają o tym zysku i, i w tym momencie sentyment bardzo szybko się będzie, może się na takich podmiotach odwrócić. Natomiast te, które rosną długoterminowo, a za tym idą zyski, no to to są te, które powinniśmy tak naprawdę trzymać, no nie chcę powiedzieć, że na wieki, bo, bo, bo to nie tak, ale, ale, ale dosyć długo. Także, także jakoś tak. No wycena, no wycena oczywiście, no wycena to jest pewne, pewne zagadnienie, tak? Jakbyśmy spojrzeli na te perspektywy, to wydaje się, że ta wycena Atremu wcale taka, no na pewno lepiej wygląda niż historyczna, tak? Bo na historycznych wskaźnikach można, można się zastanawiać. Natomiast no, ja przy wycenie zawsze będę powtarzał, że każdy inwestor niech sobie zrobi własną wycenę i niech spojrzy przede wszystkim do własnego horyzontu inwestycyjnego, bo to jest dosyć, dosyć ważne i taka małe wtrącenie, ja tam tych D C F-ów to jednak bym nie polecał, przynajmniej dla inwestorów indywidualnych wydaje mi się, że nakład pracy z tym związany jest niewspółmierny do, do efektów. Lepiej chociażby przyjechać tutaj, po, podusić, w cudzysłowie oczywiście, prezesa trudnymi pytaniami, z, próbować zrozumieć biznes, czy napisać do Was i Was pomęczyć albo, albo na YouTubie chociażby pod komentarze, jeżeli czegoś nie rozumiemy, że lepiej ten czas na to po, poświęcić niż ten magiczny Excel z D C F-em, żeby wyszło tam czterdzieści pięć i dwadzieścia siedem groszy. To, to, to według mnie nie, nie, nie o to chodzi.
Chcę cię jeszcze zapytać o twoje wrażenia z walnego G K I, bo to jest takie miejsce, gdzie możesz zapytać osobę odpowiedzialną za rachunkowość w grupie i zapytać o konsolidację i co się w tej konsolidacji jest ujęte, a co nie i dlaczego rentowność w ramach jednego segmentu wygląda inaczej niż ta rentowność w ujęciu skonsolidowanym. W każdym razie zmierzam do tego, że te pytania, które Przemek czasem zadaje, są szczegółowe tylko dla osób po rachunkowości, no ale możesz je zadać i pytania, odpowiedzi spływają.
Widzę, że podsłuchiwałeś, tak, moje rozmowy.
Byłem tuż obok, no to nie podsłuchiwałem, tylko współuczestniczyłem w tej rozmowie.
<laughs> Tak, natomiast oczywiście, tak, tak poważnie mówiąc, to, to jak najbardziej. To jest niewątpliwy plus takich, takich walnych. No ja tutaj trochę, jakby ktoś odsłuchał te, te zeszłoroczne czy sprzed dwóch lat, to znowu będę trochę powtarzał to samo i trochę tak mi głupio wam laurkę tutaj wystawiać, ale pod tym względem naprawdę to jest plus, bo nie tylko, że walne jest tak dostępne i dużo inwestorów przychodzi, w czym bierzecie przecież dosyć istotny udział, ale także ta szeroka kadra, która jest przez was dostępna, albo brakuje mi dobrego słowa, ale, ale z ludźmi właśnie, z którymi możemy porozmawiać, no to nie jest coś standardowego. Także za walne zgromadzenia G K I, no ja tam przyznaję piątkę z plusem. Nie będzie szóstki, żeby, bo zawsze jest ten margines do poprawy, żeby was nie, nie rozleniwić, ale poważnie to jest fajne i w szczególności, że jak wiemy, no są lata lepsze i są lata gorsze i to nie jest tak, że wybieracie sobie momenty, a w którymś z lat mówicie, a wiecie, to walne będzie, ale my je, je robimy od, i tak to zrobicie, żeby prawie nikt nie przyszedł, bo się nie da. Więc tutaj, tutaj na pewno, na pewno plus. No i ja mogę tylko inwestorów tak naprawdę zachęcić do tego, żeby brali udział w walnych. Wiadomo, że dużo zależy od tego, jak się ma portfel, jakie zaangażowanie czasowe i tak dalej, ale tam, gdzie są walne sensowne, to jest naprawdę kopalnia wiedzy, tylko trzeba wiedzieć, o coś się chce pytać, tak?